Na chuj mi Twitter. I tak zginę, bo pluję konwidem. <laughs> Dobra, Hot szesnaście dwa. Po sześciu latach. Od tego się zaczęło. Yo. Mam styl, ej, charakter Mołotow. To właśnie dla takich chwil ciągle gonię sobie to. Życie boli mnie w chuj i po dupie dostaję, bo żeby wspiąć się na ten szczyt, muszę zejść na samo dno. Tam gdzie się boicie wejść, dziś nie skończy się na jednej. Widzisz, tego się nie da powiedzieć, musiałbyś to poczuć. Czasami aż boli łeb mnie, bo te myśli konsekwentnie pojebane, ale wiernie ani myślą dać mi spokój, ulala, ej. Dzisiaj to już chyba jebnie i czy zasnę, to znów nie wiem, bo za dużo ta noc pokus ma. Ponad tysiąc nocek pęknie, a na pełniej czasem czuję, że dobrze to jak fokus. I choć niby chcę miłości, to przez nią mam zryty beret i się boję. A poza tym mało czasu, bo mam cele, ale sam już być nie umiem, nie lubię. To z jednej, a z drugiej ciężko mnie kochać, bo jestem jak balon z helem, odlatuję. Ej, nie wiem w sumie jak to widać, w swoim płynie wciąż korytem niepozorna woda cicha. Wystarczy, że tu jest to, o czym nie zapominam. Indica, sativa, Indica, sativa, Hot szesnaście dwa, challenge, yo. To tak, dzięki Józef. Wszystkiego najlepszego, synku, na twoje pierwsze urodziny. Kocham cię, nie tracę życia niedługo, to tak na szybko, bo czas goni. Nominuję K P, Kornel Krzos i Mateusz Łukaszczuk. Macie chuj wie ile czasu, ile chcecie. Siema. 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 Siema.